No widzowie, sorry, że nie gadam, ale bo gadałem z kolegą, dlatego nie gadam i znowu nie będę gadać. Ale gramy dzisiaj w Poppy Playtime coś tam, że mamy jakieś te takie fajne morfy. Jeszcze zero skilli zrobię. O, jakiś pluszak mini Huggy. Tutaj w tej grze trzeba też zbierać jakieś pluszaki. Ja mam już ich trzy, tutaj chyba. Kissy Missy jestem. O, jestem w Kissy Missy. Widzowie, zmieniam się w Boxy Boo.
Sorry, że dzisiaj, ale dzisiaj nie miałem czasu tak jakby nagrywać. Dlatego nie nagrywałem. Sorry, że tak późno odcinek, pewnie jutro zobaczycie ten filmik. O, zresetuj morfa. O, zresetowałem się. O, też mój kolega. Zmienił sobie skina. Widzowie, pewnie on zaraz do mnie zadzwoni i będziecie mnie słyszeć. Ale koks wygląda. Widzowie, zmieniłem sobie też nick na John X Perry. Co to jest, nie wiem. Dobra, widzowie, kończymy dzisiaj nagrywać. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Pa, pa, widzimy się w kolejnych odcinkach.